Serwus. W dzisiejszym odcinku o rozprowadzaniu instalacji elektrycznej. Byłem ostatnio u kogoś na budowie i tak podpatrzyłem bardzo fajne rozwiązanie. Wcześniej jakoś mi to też nie wpadło do głowy, bo pracowałem całkiem innym systemem, wszystko na peszlach. A to rozwiązanie naprawdę, powiem wam szczerze, jak dzisiaj to wykonałem, to super. Chodzi o kanały. Jeśli mamy peszle, to musimy robić jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, przeciągać te kable, później je mocować do podłogi. I to jest moim zdaniem bardziej kosztowne i na pewno czasochłonne, bo zanim to sobie wszystko poprzeciągamy, jeśli jeszcze pracujemy samemu, to naprawdę nie jesteśmy w stanie zrobić tyle, ile ja dzisiaj. Już wam pokażę, o co chodzi. Zamówiłem sobie po prostu kanały. Tu mamy jeden taki cienki, a tu szerszy. I w tych kanałach mamy po prostu większą ilość kabli. Także nie musimy za każdym razem montować peszla, przeciągać tych kabli, tylko od razu sobie lecimy w kanale. Tu jeszcze mam niektóre pootwierane, bo na końcu jeszcze to będzie dobrze zabezpieczone przed tynkarzami i w takich newralgicznych miejscach opianowane. I na przykład tak jak tu, to jeszcze sobie zatynkuję i tutaj damy takie styropianowe jakby wzmocnienie, żeby nikt nic nam nie uszkodził. No i patrzcie, ja to zrobiłem dzisiaj dosłownie chyba w 4 godziny. I co mamy zrobione? Mamy już tutaj większość kabli w rozdzielnicy. Najpierw sobie pomontowałem wszystkie kanały, no i później rozpocząłem jakby przeciąganie tych przewodów. No i tutaj mamy lodóweczkę, piekarnik i patrzcie, jak to fajnie estetycznie wygląda. Idzie jeden kanał i tylko kawałeczek peszla do puszki, kawałeczek peszla do puszki. Tutaj mamy większą ilość przewodów na dole. No i widzicie, tak to właśnie wygląda w tym kanale. Później to sobie pozamykamy i patrzcie, jak estetycznie. Mamy jeden kanał, pak. Już nawet tynkarze mi mówili, bo podpatrzyłem to na innej budowie. Mówili mi, że lepiej im się pracuje, gdy są właśnie kanały, bo z tymi peszlami to różnie, oni muszą potem deptać, te peszle są różnej jakości, niektóre partie jak przychodziły, to łamały się, chociaż były to te wzmacniane peszle. A tutaj mamy kanał Możemy po tym deptać. Dzisiaj to testowałem i nic nie pękło, a jeszcze będzie to odklejane specjalnymi taśmami z wierzchu przed tynkowaniem. Dlatego taką opcję polecam. Tutaj mamy gniazda, jakby nablatowe, rozprowadzenie od jednego do drugiego i później tutaj lecimy dalej kanałem i tutaj mamy kolejne gniazdo nablatowe. Tutaj. No i sobie lecimy dalej, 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 dalej. I tutaj mamy gniazdo w salonie. Oświetlenie salon, oświetlenie dwór. I sobie tylko lecimy takimi kanałami. I patrzcie, tutaj już mamy 80% instalacji na dole zrobione jakby na gotowo. I patrzcie, jak to wygląda. Mamy tylko parę kanałów i bardzo estetycznie, bardzo fajnie się będzie na pewno układać styropian. To jestem święcie przekonany. Tu przyjdzie 15 cm styropianu, także taki kanał to on ma tam niecałe chyba nawet 2 cm. Tutaj będzie poezja w układaniu tego styropianu. Przelecę sobie jeszcze kamerą z drugiej strony. Tak sobie obrócimy kamerę i tu wam pokażę, co jeszcze nie mam skończone. Także tu lecimy i gniazdami, i oświetleniem dalej, i roletami dalej. Także bardzo estetycznie, na całe jakby cały parter na dole, salon z kuchnią, chyba z 4 godziny roboty razem z ciągnięciem przewodów. No poezja, jestem naprawdę bardzo mile zaskoczony. Jest to super metoda. Polecam ją stosować. Jeśli cenicie swój czas i chcecie, żeby to też było fajnie, estetycznie wykonane, to to naprawdę jest super metoda. Ja też nie robię byle jak, bo też staram się na przykład rolety robić na osobnym zasilaniu. Zawsze tych wszystkich przewodów daję więcej, tych obwodów daję więcej. Nie robię wszystko na jednym, łączę tego ze światłem. Także tutaj u mnie naprawdę tych przewodów idzie bardzo dużo. A no nie widać tego po tych kanałach, bo wszystko pozamykamy i mamy bardzo ładnie, fajnie, schludnie, estetycznie zrobione. Także taka metoda, jeśli jesteście początkującymi jakimiś instalatorami, to naprawdę Wam szczerze polecam. Pozdrowienia, hej, trzymajcie się. To by było dzisiaj na tyle.